Takie są wiadomości Radia ZET.
A takie będą. Zmieniamy się dla Was. Z okazji trzydziestych urodzin Radio ZET szykuje nową oprawę dźwiękową.
Charakterystyczne Minęła właśnie zaśpiewali aktorzy Aleksandra Radwan i Jakub Jurzyk. Przy przygotowaniu oprawy współpracowaliśmy z profesjonalistami światowej klasy, którzy na co dzień towarzyszą na scenie między innymi Celine Dion, Justinowi Bieberowi czy Selenie Gomez.
Nowe brzmienie wiadomości Radia ZET usłyszycie pierwszy raz w poniedziałek o siódmej rano, a w poniedziałek zmieni się brzmienie Radia ZET. Z okazji trzydziestych urodzin szykujemy dla Was nową oprawę dźwiękową. W nowych dżinglach usłyszycie między innymi Grzegorza Markowskiego, Roksanę Węgiel, Beatę Kozidrak czy Natalię Schroeder. Przy nowej oprawie współpracowaliśmy także z producentami, którzy na co dzień tworzą z Cher czy Timbalandem. Zmieni się także brzmienie wiadomości Radia ZET. Pierwszy raz usłyszycie je w poniedziałek o siódmej rano.
No i taki idealny numer do pląsów domowych, gdyby ktoś już się nudził na tej pracy zdalnej z domu.
A jak tam nudy? W ogóle jaka nuda? Nie, tu nie wolno się nudzić, tu trzeba nucić. Spróbujcie w ogóle w domach to zanucić. Hmm, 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 hmm.
<laughs> No spróbujcie, wcześniej posłuchajcie, jak robią to profesjonaliści.
Mm. Jeszcze raz, bo się trochę zdekoncentrowałam.
Trochę zdekoncentrowana, ale wspaniała Lambery nucić nam będzie w Radiu ZET zdecydowanie częściej, zupełnie coś nowego, świeżego, absolutnie odlotowego i za chwilę o tym porozmawiamy z Lambery. czternasta trzydzieści i po raz pierwszy muszę wam zdradzić, w piątek czekam na poniedziałek. Nie możemy się doczekać poniedziałku.
Oj tak.
Godzina siódma zero zero, zapiszcie to w kalendarzach, bo to bardzo ważny dzień dla nas, bo zmieniamy się dla was.
Z okazji trzydziestych urodzin Radia ZET zmieniamy oprawę naszej stacji, a jednym z głosów, które będą was informowały o tym, jakiej stacji słuchacie, jest jej głos. Lamber z nami. Witaj, moja droga.
Cześć, witam, witam.
Lambery nagrywała nowe dżingle dla y, Radia ZET.
Oj.
My mieliśmy tam także swój mikrofon. Posłuchajmy na początek, jak to brzmiało, dobra?
Mm. Rzeczywiście za krótki. <laughs> Jeszcze raz. Radio ZET i już. Jeszcze raz, bo się trochę zdekoncentrowałam. Radio ZET i już.
No, Lambery taka zdekoncentrowana, ale jak świetnie śpiewa, no!
Bardzo mi miło, rzeczywiście, no, czasami można było się już zdekoncentrować, bo jednak to, to była piękna lekcja dla mnie, jeśli chodzi o takie mm, zupełnie inny rodzaj śpiewania. No ale w doborowym towarzystwie naprawdę bardzo, bardzo przyjemna robota.
Zdecydowanie doborowe Grzegorz, Patrycja Markowscy, Roxy Węgiel, Kleo, Beata Kozidrak, Marcin Sójka, Natalia Schroeder, Ania Wyszkoni, Piotr Cugowski. Ja mogę tak bardzo, bardzo długo, bo lista naszych wspaniałych artystów, naszych przyjaciół jest długa. I ogromnie się cieszymy, że no, możemy razem Grać i śpiewać. No może, może my nie będziemy śpiewać, bo, bo to mogłoby wypaść dość dramatycznie, chociaż czasami nam się zdarza.
A powiedz, Lanberry, jak ci się w ogóle nagrywało te dżingle nowe? Bo ty ponoć weszłaś do studia, zaśpiewałaś i wyszłaś. Ty po prostu przy, wyszło tak z ciebie, no.
Oj tak. No w ogóle śpiewanie wychodzi bardzo naturalnie, organicznie ze mnie, ale tutaj mamy taki, tak jak powiedziałam przed chwilą, zupełnie inny rodzaj śpiewania. E, troszeczkę tak pod, pod linijkę, żeby, żeby wszystko się zgadzało. E, trochę mniej interpretacji niż zwykle, bo ja zazwyczaj tam wywalam bardzo dużo emocji w swoich piosenkach. Tutaj troszeczkę więcej precyzji e, i to jest dla mnie takie super ćwiczenie. Naprawdę. E, no i bardzo sympatyczny czas spędzony z, z moimi znajomymi w studiu. E, pozdrawiam Września bardzo, bardzo serdecznie. No i Patryka naszego Skoczyńskiego,
Tak jest.
O.
który również nagrywał jingle.
Chyba najkrótszy utwór będzie to w <laughs> twojej historii. Dopiszemy do Wikipedii Lanberry znana z utworu Radio Z już.
I już, tak jest.
Małgosiu, nie możemy się doczekać poniedziałku. Wpadniesz do nas do Dzień Dobry bardzo wtedy, jak już będziemy mogli odpalić naszą całą oprawę razem z Patrykiem Skoczyńskim i będziemy śpiewać nowe dżingle Radio Z i już, okej?
Oczywiście. Już. Tak, z przyjemnością będę w ten wyjątkowy dzień o godzinie siódmej w poniedziałek.
No to startujemy w poniedziałek. Dzięki, że byłaś z nami dzisiaj i gramy teraz twój kawałek.
Dzięki wielkie.
Od poniedziałku Radio Z będzie miało nową, niesamowitą oprawę muzyczną. W ten sposób chcemy przygotować Was, słuchaczy Radia Z, na świętowanie trzydziestych urodzin naszej stacji. Nowe dżingle powstały przy udziale producentów Radia Z i studia z Los Angeles Groove Works. Do nagrań zaproszeni zostali najlepsi z najlepszych muzycy, którzy na co dzień współpracują między innymi z Cher, Celine Dion, The Weekndem, Justinem Bieberem i Seleną Gomez. Mówi Radiu Z inżynier dźwięku Gerard Just.
To do this, we use many composers and musicians.
Wykorzystaliśmy wielu znanych muzyków i kompozytorów, aby nagrać odnowione dżingle Radia Z.
Being based in Los Angeles allows us to use the same musicians that are on records you play daily.
Stacjonując w Los Angeles, mieliśmy dostęp do najlepszych, którzy stąd pochodzą. To muzycy i kompozytorzy, których piosenki podziwiamy wszyscy i których słuchacie też w Radio Z.
They have the sound that is being played on your station daily.
Nową, niesamowitą oprawę wiadomości Radia Z usłyszycie po raz pierwszy w poniedziałek o siódmej rano. Bądźcie z nami.